Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie w ten dla mnie ostatni świąteczny dzień. E, ponieważ w tym roku wymyśliłam sobie, że nie będę tradycyjnie obchodziła dwóch dni, potem jakaś tam przerwa, potem znowu jeden dzień, tak okrojone jak nam zostało, tylko poświętuję sobie tak jak nasi przodkowie dawniej. I zaczęłam od dwudziestego pierwszego grudnia, czyli od najkrótszego dnia w roku, mimo że byłam jeszcze w pracy. E, tak samo jak i dwudziestego drugiego grudnia też. Byłam w pracy, ale nie przeszkadzało mi to być w tym takim świątecznym nastroju, e, dla mnie. I dwudziesty pierwszy jest, tak jak mówię, najkrótszym dniem w roku. Noc z dwudziestego pierwszego na dwudziesty drugi jest najdłuższą nocą w, no-, w roku, więc mamy to przesilenie zimowe. Potem mamy trzy dni, kiedy słońce jest w dokładnie tej samej pozycji, ani mniej, ani więcej. I być może spotkaliście się z takim określeniem jak trzy dni ciemności. Ale to tylko to, że słońce jest w tej samej pozycji. I potem mamy dwudziestego piątego grudnia, kiedy nie rodzi się żaden Bóg, chyba że słońce. To jest pierwszy dzień, kiedy rodzi się właśnie nowe słońce, które, e, troszeczkę jakby powiększa dzień, tak? O te kilka minut już dzień robi się dłuższy i tak zostaje aż do przesilenia letniego w czerwcu. E, więc jak zaczęłam dwudziestego pierwszego grudnia, tak dzisiaj według przynajmniej kalendarza tego, który znamy na dzień dzisiejszy, który ma dwanaście miesięcy, więc świętuję dwanaście dni, tak jak nasi przodkowie. E, być może w przyszłym roku będę świętowała trzynaście dni, jak w końcu odnajdę, jak się nazywał ten trzynasty brakujący miesiąc, a to jest też zapisane, e, chociażby w, w tym, że nasi przodkowie, babcie, nazywały mm, miesiąc miesiączkiem od księżyca, bo księżyc nazywał się miesiączkiem, tak? I był na niebie co dwadzieścia osiem dni. Jeżeli podzielimy rok na dwadzieścia osiem dni, to wyjdzie nam trzynaście miesięcy. E, ale nie o tym chciałam <laughs> teraz mówić. E, więc... E, aha, chciałam tylko właśnie powiedzieć, że być może w przyszłym roku będę świętowała trzynaście dni. Dlaczego mam okrojone święta mieć, bo tak sobie ktoś życzy? Nie, będę świętowała. Dlaczego nie? Każdego dnia można celebrować i naprawdę jest bardzo fajnie, tak? Tym bardziej, że można spędzić trochę czasu z rodziną, z bliskimi, z przyjaciółmi, ze znajomymi i naprawdę celebrować ten czas, a nie tak jak nam go okrojono tylko do dwóch dni dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego grudnia, no i pierwszego nowego roku, kiedy wszyscy albo może większość ludzi budzi się z bólem głowy. Obyście tego nie mieli. Naprawdę Wam z całego tego serca życzę, obyście tego bólu głowy nie mieli. E, Więc y, muszę powiedzieć, że kilkanaście lat temu, to był dziś rok dwa tysiące dziewiąty, dziesiąty, kiedy zaczęłam czytać o takich rzeczach, też miałam dysonans poznawczy, tak? Takie wyparcie prawdy. Nie, to jest niemożliwe. Nie, niemożliwe są takie rzeczy. Tym bardziej, że jeszcze wtedy nie było blisko ludzi, którzy o takich rzeczach mówili. Jak coś próbowałam powiedzieć, to patrzyli na mnie co najmniej dziwnie, więc zostawiałam to dla siebie. Ale wiecie co? Na szczęście dużo się pozmieniało. A zwłaszcza od czasu lockdownu. Te informacje zaczęły przepływać, tak? Coraz więcej ludzi wie, że to, co byliśmy do tej pory uczeni, czego byliśmy programowani, to nie jest takie prawdziwe. Tym bardziej, że zimą, czyli w tym okresie, kiedy właściwie cała natura hibernuje, śpi, tak? Kiedy wszystko jest takie obumarłe, no jedynie tylko słońce się może urodzić, nowe słońce. A i wtedy ten czas, kiedy jest taki, takiego czasu spokoju, możemy go celebrować, tak jak już powiedziałam, z najbliższymi, z rodziną, znajomymi. I kochani, takiego czasu, takich szczodrych, obfitych godów życzę Wam naprawdę z całego serca, bez bólu głowy, tak? Obyście byli zawsze uśmiechnięci, obyście zawsze mieli w głowie to, co najlepsze, te najlepsze myśli, dlatego że tak jak już tłumaczyłam, to, co zaczynamy myśleć, tak, kreować, to się dzieje. Życzę Wam jak najlepszych kreacji. Nie tych na sobie strojów, tylko po prostu kreacji rzeczywistości. Widzicie, te nazwy są bardzo podobne i naprawdę na ten temat też można sporo mówić. Ja już dzisiaj nie będę Wam zabierała wiele czasu. Celebrujcie ten dzień, jak tylko się da, tak? Najlepiej oczywiście. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i do następnego razu. Pa, pa kochani.